Za mną w tle wyspa Phu Quoc, perełka wietnamskiego wybrzeża. Obraz mówi więcej niż 1000 słów, więc ja nie muszę was do niczego namawiać. Wakacje tu są w zasięgu ręki.
Na odcinek zaprasza Biuro Podróży Rainbow, Health Labs Care, najlepsze suplementy oraz Fridge, świeże kosmetyki z lodówki.
Wietnamska wyspa Phu Quoc przyciąga turystów z całego świata. Znajduje się na Zatoce Tajlandzkiej i ogólnie wygląda tak jak większość wysp tajskich. Natomiast to, co ją odróżnia, to to, że ona jeszcze nie została odkryta przez wszystkich turystów. Ja zwiedzanie wyspy Phu Quoc zaczynam od strony morza, a potem idę w głąb lądu. Ja zawsze bardzo czekam na ten moment, kiedy będę mogła się wykąpać. Woda na wyspie Phu Quoc jest po prostu tak cieplusieńka, jest przejrzysta, jest dużo rybek, piękne skałki, fajny snorkeling, a ja teraz udaję się na wyspę eksplorować ląd. Zostałam ostrzeżona, żeby zdjąć spódnicę, ponieważ ta roślinka taka ma kolce i się <laughs> przyczepia i mi zniszczy wszystko, więc zadzieram kiecę i lecę za moim przewodnikiem. Przebijając się przez tę dżunglę, muszę cały czas uważać, żeby nie wejść twarzą w pajęczynę i nie zjeść pająka. Słuchajcie, to jest dla mnie ogromne przeżycie, bo ja właśnie tak wyobrażałam sobie dżunglę, spełniam moje marzenia z dzieciństwa. Chodźmy dalej zobaczyć, czy może uda nam się jakieś znaleźć dziwne rzeczy jeszcze. Pytam się, czy są węże. Jest?
No, no, no.
No. I spytam się, czy są małpy.
Yes.
Chodźcie, idziemy szukać małp. Pierwszy raz w życiu nie mogę do niczego porównać natury, która tutaj jest w Wietnamie. To jest po prostu zupełnie coś nowego i jeszcze nieodkryte przez turystów. Także, kochani, wbijamy.
Nigdzie się jeszcze tak nie spotkałam, żeby roślinność wchodziła do morza. I wszystko to znowu nieodkryte jeszcze przez turystów. Pani przewodnik powiedziała, że mam skórę milky, czyli mleczną, ale że po całym dniu na słońcu to będzie milky red. Ja jej powiedziałam, że milky red to będą tylko i wyłącznie moje usta, bo taki kolor właśnie ma Fridge. Pokazałam Wam wyspy dziewicze i dzikie, a teraz jesteśmy na wyspie, która się nazywa Pearl Ocean, Ocean Pearl. Możecie sobie zamówić leżaczek, poleżeć, odpocząć, zrobić przepiękne zdjęcia na Instagrama. Teraz wracam na motorówkę, która zawiezie mnie na kolejną wyspę, gdzie wezmę kolejkę linową i dojadę na Phu Quoc do hotelu. Ja już się zaczęłam ubierać, a tutaj kazali mi się rozbierać, dlatego że nasza kolejka dopiero będzie za 1,5 godziny i okazało się, że tuż obok kolejki jest wielki wodny park i park rozrywki. Nazywa się Sun World. Więc jeżeli macie dzieciaki ze sobą albo macie w sobie 11-latka, to to jest to miejsce, gdzie musicie koniecznie wpaść. Jak chodzę do parków wodnych z moimi dziećmi, to oczywiście udaję, że się nie boję i zjeżdżam z moją starszą córką ze wszystkiego, z czego ona chce zjechać. Natomiast jak jestem sama, to wychodzi ze mnie tak naprawdę wielki cykor i najlepiej się bawię na takich zabawkach, powiedzmy, dla 7-latków. Nauczyłam się, że w Wietnamie, jak się coś od kogoś odbiera, to dwoma ręcami. Tak. Stałam i nie wiedziałam, jaką zjeżdżalnię wybrać, jaką rozrywkę wybrać. Oprócz tego, że jest park wodny, jest też park rozrywki, także zdecydowanie jest to taki must, żeby tutaj przyjechać czy z dzieciakami, czy bez i po prostu się totalnie dobrze bawić. Wyobrażacie sobie park wodny, w którym jest w sumie może ze 30 osób? <laughs> To jest właśnie Sun World. Popływam sobie jeszcze chwileczkę, a potem udam się na kolejkę linową i będę dalej eksplorować wyspę.
Posejdon i Meduza chronią wszystkich tych, którzy zjeżdżają ze zjeżdżalni. Mnie chroni Health Labs Protective Immune Plus. Na jednej z tych wysp, które są za mną, ja dzisiaj zaczęłam moją przygodę. Teraz dojeżdżam bezpośrednio do mojej wyspy Phu Quoc i następnie udam się do hotelu, bo jeszcze jest wiele rzeczy do zobaczenia.